Siemanko, witam serdecznie. Przed Wami kolejna lekcja boksu. I dzisiaj skupimy się na omówieniu, to będzie szybka lekcja. Skupimy się na omówieniu walki z cieniem. Na czym polega walka z cieniem? Wbrew pozorom nie jest to szukanie cienia, tylko walka z wymyślonym przeciwnikiem. Robiąc walkę z cieniem nie ma sensu wyjść, zadawać serii ciosów, byle żeby gdzieś te ciosy zostały wyprowadzone. To jest błąd. To nie chodzi o to, żeby zaimponować koledze, koleżance obok, żeby pokazać, ten robi, co ja potrafię. Walka z cieniem to jest walka z przeciwnikiem, z przeciwnikiem, który się będzie poruszać, z przeciwnikiem, który będzie zadawać ciosy, podchodzić, cofać się, chodzić w lewo, w prawo, będzie stosować obrony. Czyli ja, robiąc walkę z cieniem, nie tylko atakuję, ale również stosuję obrony. Poruszam się w lewo, w prawo. Cały czas wyobrażam sobie, że mam tutaj przeciwnika, z którym walczę. Bum, bum, chodzę. Przyjmuję na blok, raz, dwa, chodzę. Staram się wdrażać akcje, które nauczę się z poprzedniego treningu, bądź jeśli walka z cieniem będzie na koniec treningu, to staram się przepracować, w sensie wdrożyć akcje, które były da- w danym dniu akurat y, trenowane. Także robiąc walkę z cieniem, pamiętajcie, że walczycie z przeciwnikiem, którego sobie wyobrażacie. Uderzajcie w jeden punkt, żeby to też nie było, że uderzacie, że bum, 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 bum gdzieś tutaj. Pamiętajcie, ręce ściągnięte, lekko ugięte nogi, chodzę bum, bum, bum. Wyobrażam sobie, że zadaję ciosy, czyli wykonuję blok. Staram się oddać. Chodzę, on też się porusza, on chodzi. Mam okazję podchodzić, cofać się, schodzić. I pracujcie. Walkę z cieniem macie po to, aby robić sobie symulację walki. To jest na tyle, jeśli chodzi o takie omówienie walki z cieniem. Dzięki bardzo. Wbijajcie na Masters Fight Equipment, wpisujcie mój kod rabatowy Paweł Boks, a otrzymacie zniżkę dziesięć procent na zamówienie. Pozdro!